Dobry wieczór, Paula Borowska, witam Państwa ponownie. Minister zdrowia Adam Niedzielski poinformował ostatnio o tym, że spada liczba zakażeń grypą. Czy rzeczywiście tak jest? Czy poznańskie szpitale już notują mniej zakażeń niebezpiecznymi wirusami? Jak się przed tymi wirusami też bronić? O tym dziś porozmawiam z moim Państwa gościem, profesorem Szczepanem Coftą, naczelnym lekarzem Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Poznaniu. Dobry wieczór, panie profesorze, witamy serdecznie.
Dobry wieczór pani redaktor, dobry wieczór państwu.
Panie profesorze, proszę powiedzieć, czy rzeczywiście, jak mówi minister zdrowia, jest mniej zachorowań na grypę i widać to chociażby w poznańskich szpitalach?
To jest pytanie do mnie jako do pulmonologa, który zajmuje się infekcjami układu oddechowego, też w skali szpitala staram się koordynować sprawy zakażeń wirusowych, na ile one nas dotykają, ale rzeczywiście po absolutnym szczycie, po piku, który był 2-3 tygodnie temu, obserwujemy pewien spadek zachorowań i obciążenia po pierwsze szpitalnego, co związane było przed 2 tygodniami dużą ilością pacjentów z infekcjami w warunkach izb przyjęć, a po drugie też z własnej praktyki osób bliskich pacjentów mamy do czynienia z sytuacją częściowego odpuszczenia. To jeszcze nie jest odpuszczenie definitywne, ale rzeczywiście w ostatnich dosłownie kilku dniach zakażeń się wydaje być mniej. Oczywiście one są nadal. To jest tak, że jeśli chodzi o grypę, to szczyt zakażeń następuje właśnie w miesiącach styczniu, lutym, marcu. W tym roku ten pik przypadał na początek stycznia i mamy nadzieję, to trudno przewidzieć, jaka będzie sytuacja za kilka, kilkanaście dni, ale zazwyczaj taki szczyt zachorowań na grypę jest jeden w tym sezonie od między styczniem a marcem. W tym roku nastąpił on stosunkowo wcześnie. Na pewno
No właśnie, o to chciałam, panie profesorze, dopytać, czy faktycznie my już możemy być spokojni, czy jeszcze jednak ostrożni, bo może powrócić ten kolejny szczyt zachorowań. Ale zapytam może w takim razie o to, czy jeżeli mówimy o tym, że widać mniej zakażeń, to to jest znaczna liczba mniejszych pacjentów w szpitalach?
wypowiem się odnośnie dorosłych. Odnośnie dorosłych rzeczywiście jest ten napór pacjentów z powikłaniami nieco mniejszy. Trudno powiedzieć, jak jest u dzieci, trzeba by zapytać pediatrów, chociaż Sugeruje się, że ten napór u dzieci jeszcze nie odpuścił. Pyta Pani, czy obawiać się nawrotów. To tak jak wspomniałem, zazwyczaj nie zdarzały się w ostatnich latach dwa takie szczyty związane z wzrostem zachorowania na grypę. Ale oczywiście grypa jest tylko jednym z elementów zakaźnych, ponieważ oprócz grypy bardzo poruszany w ostatnich tygodniach był wirus RSV, zwłaszcza u dzieci z łagodnym przebiegiem, ale też jak i zachorowania na COVID-19. Taka triada schorzeń, grypa, zakażenia RSV, zakażenia SARS-CoV-2, to są te, które nas dotyczą. Oczywiście chciałem zwrócić uwagę na to, że infekcje układu oddechowego, infekcje, które zdarzają się w okresie jesienno-zimowym, to cała paleta zakażeń, też wirusy paragrypy A, B, C. Oczywiście w niewielkiej części jesteśmy w stanie tylko rozeznać, z jakimi zakażeniami szczegółowymi mamy do czynienia. Jedno jest pewne, że obecne zakażenia mają stosunkowo łagodny przebieg i to jest powodem do uspokojenia.
Panie profesorze, dopytam w takim razie, a jak z tym najnowszym, mówi się, że najbardziej zaraźliwym wariantem Omikronu, Kraken?
Rzadko zdarzają się.
On już jest w Polsce. Czy my się mamy tutaj czego obawiać w tej kwestii?
Trudno przewidzieć, jak sytuacja będzie się rozwijała. Wydaje się, że jeżeli będzie docierał do nas, czy dociera, to będzie to kwestia zakażeń rzeczywiście bardzo łagodnych. Takie zęby wyostrzone koronawirusa zostały nieco stępione i zakażenia, które występują, są zakażeniami czy łagodnymi. Jeżeli takie się pojawią, to też wydaje się, że taką łagodność tego rodzaju zachowają. Mówię z całą odpowiedzialnością, że zakażenia wirusowe, infekcje ostatnich tygodni są zakażeniami łagodnymi o przebiegu uciążliwym, ale nie deprymującym, nie wymagającym niczego więcej poza powstrzymanie się od pracy, od jakiejś aktywności większej. Oczywiście, jeżeli jest to grypa, to wchodzi w grę tutaj pod nadzorem lekarza rodzinnego podanie oseltamiwiru, a więc jednego z nielicznych leków przeciwwirusowych, który ma jakąś skuteczność. Tak, jest to możliwe, zwłaszcza i bezwzględnie u osób ze schorzeniami innymi, ze współistnieniem sytuacji, które utrudniają przebieg choroby wirusowej. Wiadomo, że są to osoby starsze, osoby z cukrzycą, zwłaszcza z taką zdestabilizowaną, z otyłością, z niewydolnością serca, z niewydolnością oddychania. W tych grupach osób należy się obawiać cięższego przebiegu, natomiast dla większej części naszej populacji te zakażenia przebiegają absolutnie w sposób łagodny.
Wymagają.
Mówimy o tym, że mniej tych zakażeń na grypę, że tym nowym wariantem może jak na razie też nie powinniśmy się zawczasu tak obawiać, ale mimo wszystko jednak są te zakażenia. Jak, panie profesorze, w takim razie się chronić, bo mimo wszystko one się jednak zdarzają? Czy jeszcze teraz można się chociażby szczepić na grypę?
Nie ma przeciwwskazań oczywiście przed tym szczepieniem i jest to możliwe w wielu krajach zachodnich, na przykład we Francji szczepienia przeciwko grypie prowadzone są nawet w grudniu i styczniu. Mówi się, że najlepiej zaszczepić się przeciwko grypie na tydzień, 2 tygodnie przed infekcją spodziewaną. Oczywiście to jest określenie nieco banalne, ale nie jest to wykluczone, chociaż miejmy nadzieję, że szczyt zachorowań na grypę już minął i z taką mocą pewnie on nie powróci. Oczywiście bardzo ważną rzeczą pozostanie konieczność zachowania takich zdrowotnych postaw. Wiadomo, że osoby, które są przemęczone, częściej zapadają na infekcje, osoby niewyspane, też osoby, to oczywiście od nas nie zależy, które są zestresowane, żyją w ciągłym stresie, też mają większą podatność, ale też jest taka banalna rzecz, higiena twarzy oraz higiena rąk. Proszę wyobrazić sobie, że są badania, które potwierdzają, że osoby, które często dotykają rękoma swojej twarzy, te częściej zachorowują na infekcję układu oddechowego. Banalne spostrzeżenie, nie dotykajmy naszej twarzy rękoma, myjmy twarz, ręce. Oczywiście też dystans dotyczący naszej relacji z innymi osobami to jest podstawa. Odnośnie maseczek są bardzo umiarkowane sądy, często niepotwierdzające w wielu sytuacjach ich skuteczności, ale taki styl, takie zachowanie jest niezbędne w sytuacji zwiększonego narażenia na zakażenia wirusowe.
Czyli jeszcze coś, na co tak właściwie rok, 2 lata temu w czasie szczytu pandemii tak bardzo zwracaliśmy uwagę, czyli na tą dezynfekcję, na to częste mycie rąk, noszenie maseczek. Wiadomo, może też bez przesady, ale jednak warto też o tym pamiętać. Więc panie profesorze, dziękujemy serdecznie. Profesor Szczepan Cofta, naczelny lekarz Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego w Poznaniu, był dziś naszym gościem. Panie profesorze, serdecznie dziękujemy za rozmowę i za te wszelkie rady.
Dobry wieczór. Dobrego wieczoru Państwu.
Dziękujemy serdecznie. Ja Państwu również dziękuję serdecznie za uwagę. Proszę zostać z wieczorem WTK. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.